Kurunek i kokoszka Bernarda Janowicza. Raz Kurunek i kokoszka poszli sobie na szpacer. Pode drogu Kurunek wyskakiwał to w ta, to we w ta strona, bo tu znalazł ziarnko, tam znów robaczek, a wszystko z dużo chwalbu ostawiał na kokoszki. A kokoszka kele niego latała, że jano te pytki i tak lateli. I tak uni dolecieli na śmietnik. I tam grzebeli i gdakeli. Aż naraz Kurunek we śmieciach znalazł igła. Co to? Patrzy z jednego boku, patrzy z drugiego boku, dziobnął i chce dać igła kokoszce. Ale igła ostała mu we w gardle i od razu Kurunek nie mógł dostać tchu. Jano zdążył zawołać: Kokoszko, daj wody! I Kurunek teraz leży na śmieciach i ledwie tchnie. A kokoszka, jak łobaczyła, że jej kurunek leży na śmieciach i ledwie tchnie, zawinęła się chwatko i lejci do gospodyni i woła: Gospodyni, gospodyni, daj wody! Kumu wody? Kurunkowi wody, bo kurunek leży na śmieciach i ledwie tchnie. O, ja dum ci wody, ale lejdź do krowy i halaj mnie mleka, żebym mogła zacierki zrobić. I nasza kokoszka lejci do krowy i woła: Krowo, krowo, daj mleka! Kumu mleka? Gospodyni mleka, żeby gospodyni dała wody. Kumu wody? Kurunkowi wody, bo kurunek leży na śmieciach i ledwie tchnie. Ja dum ci mleka, ale lejdź do gospodarza i halaj mnie siana. I kokoszka chwatko się zawinęła do gospodarza i woła: Gospodarzu, gospodarzu, daj siana! Kumu siana? Krowie siana, żeby krowa dała mleka. Kumu mleka? Gospodyni mleka, żeby gospodyni dała wody. Kumu wody? Kurunkowi wody, bo kurunek leży na śmieciach i ledwie tchnie. A moja kokoszko, ja widzę, że ty jesteś srodze zorgowana o twojego kurunka. Ja dum ci siana, dum. A zawijaj się chwatko, żebyś zdążyła do twojego kurunka.
I tak gospodarz dał siana na krowy, krowa dała mlyka na gospodyni, a gospodyni dała wody na kurunka kokoszce. A nasza kokoszka tera lejci ze zwodu do kurunka, jano te pytki leteli, co leży na śmieciach i ledwie tchnie. A kurunek popsił wody raz, wstrząsnął się, popsił wody drugi raz, wstrząsnął się, popsił wody trzeci raz i zapsiał. Kukuryku! Czemu latałeś, głupsia kokoszko? Kukuryku!